Cześć i dzisiaj będziemy mieć pierwsze 119 tysięcy pucharków w Polsce. Jak widzicie, pierwszy aktualnie w tabeli jest Kekuba, który ma przewagę prawie 5000 pucharków właśnie nad drugim miejscem i dzisiaj będziemy go oglądać. Po ostatnim odcinku, w którym było, że Kekuba mnie usunął ze znajomych, zdecydował się mnie ponownie dodać. Jak widzicie, mam teraz Kekubę, jest na miejscu drugim i brakuje mu jedynie 27 pucharków do 119 koła. Więc coraz bliżej 120 tysięcy, mega ciężko. Patrzcie, ile postaci ma już na 1500, naprawdę mega dużo. Więc dzisiaj będziemy go oglądać. Nie wiem, z kim gra, ale generalnie jest godzina czwarta ponad, jak to nagrywam. Więc zostawię tutaj lajka za moje poświęcenie. Jak Kuba to oglądasz, to proszę cię, kolejnym razem wbijaj w dzień. Najlepiej te 120 koła. Więc dobra, ja nie przedłużam, bo trochę mu szuka. I wybaczcie za mój głos, jak będzie trochę zmęczony, ale jest późno, jak to nagrywam. I widzimy się w pierwszej gierce. Mecz gra teraz z Matim. Wydawało mi się, że wcześniej grał z kimś innym, ale najwyraźniej zmienili mate'a i jak widzicie, grałem tutaj Bibi i nową postacią. Zaraz sprawdzę, ile Kuba ma na tej nowej postaci, ale grałem na Chucka, a generalnie ten krab strasznie kontruje Chucka, bo mega łatwo ma się na nim nafidować, szczególnie jak właśnie jak ten Chuck leci tylko na safe, bo wystarczy ult z tej postaci i praktycznie każda postać ginie na jednego ulta. I Mati gra naprawdę dobrze, teraz tutaj Bibi wjechał. Okej, ten Chuck się cofnął do tyłu, to nie było najmądrzejsze, ale nie spodziewał się tego. Więc na razie wygląda na to, że Kekuba to wygra. Tak, Kekuba max level i patrzcie teraz, co się będzie dziać z ich safe'em. Całe pójdzie naraz praktycznie. I teraz ult. Wow, ta postać jest po prostu niesamowita. Sprawdzę zaraz, ile Kekuba ma tej postaci, ale to już wystarczy bańka. Mati skończy. W ogóle ciekawe, ile Mati ma pucharków, tego nie patrzyłem. No tutaj bardzo ładnie wygrali. Nawet przeciwnicy większego oporu nie stawili, no ale tak jak mówię, jest prawie piąta w tej chwili, jak to nagrywam. Ile Kekuba w ogóle ma na kraju? Wydaje mi się, że na tej postaci ma właśnie najmniej, bo niedawno ona wyszła. Ale Kraba już ma 1300 prawie, a Mati chyba jest trzeci w Polsce, jak się nie mylę. Mati jest aktualnie czwarty, do kartofla mu jeszcze trochę brakuje. Więc dobra, Kekubie brakują 3 mecze, 19 pucharków do 119 koła. Kuba ma teraz kolejny mecz i teraz widzę, że gra na trochę lepszy komp, ponieważ jest Krab, jest Barley i jest Colt. Ale myślę, że bez problemu sobie poradzą, bo naprawdę grają mega. Ten Berry jest w ogóle tak OP. Tak naprawdę mają nieskończoną ilość heala. No i teraz Mati wyjdzie z hyperką, więc tutaj zaraz może być po sejfie. I zabije chyba tego kraba. Tak, tego kraba zabili, więc tu jest totalne GG. O tej godzinie wydaje mi się, że nikogo dobrego im raczej nie wylosuje. No ale jeszcze grałem mega dobrym kompem, więc i tak będzie ciężko wygrać, bo ten krab jest strasznie broken. Chociaż enemy krab jest nafidowany na trójkę, no ale raczej tu się nic nie stanie, że ten Berry. I to już raczej jest koniec, ponieważ ten Berry naprawdę mega dużo bije każdym pociskiem, jeszcze jak ultem wleci, to specjalnie dużo. Okej, Kuba dwa mecze i 119 koła. Mega mi ciekawi, czy on dalej będzie grał, jak wbije te 119 koła, czy już pójdzie na przerwę, ale wydaje mi się, że właśnie pójdzie na przerwę, bo z tego, co widzę, jest aktywny już prawie od rana, bo wbił dzisiaj prawie 600 pucharków. To jest naprawdę dużą ilością, szczególnie że on ma wszystko na 35 rangu, prawie wszystko. W ogóle taka ciekawostka, ostatnio grałem z Kekubą właśnie na 100, ale nam trochę nie poszło, bo dawało ciągle mega dobre kompy. Więc dobra, dwa mecze, I przechodzimy do kolejnej gierki, 11 pucharków. Jest to ostatni mecz Kuby do 120 tysięcy pucharków. Generalnie poprzedni mecz się nie nagrał, ponieważ za późno weszłem do gierki. A teraz grałem na dynie. W ogóle mega długo im szukam. Naprawdę nie spodziewałem się, że tak długo może im szukać meczu. Na 1300 nawet nie całym chyba. Bo z tego co widziałem właśnie nikt nie ma więcej. Ale szukało im meczu ponad 5 minut. To jest naprawdę dużo. No po prostu długo im szukało. Więc teraz myślę, że tutaj łatwo zaraz skończą. Berry to już wchodzi za murki. No ten Berry jednym hitem chyba 10% zadaje, coś koło tego, bo to się utrzymuje naprawdę długo na tym sejfie. Kikuba wchodzi z ultem i mamy pierwsze w Polsce 120 tysięcy. W ogóle mega szybko poszło między 110 tysięcy a 120, bo niedawno tak naprawdę jeszcze wbijali 110 tysięcy. Wydaje mi się, że tak z 3 tygodnie temu, z miesiąc. I teraz patrzymy profil Kikuby. Będzie to naprawdę ładnie wyglądać. Zeta Kuba 119 tysięcy, już się przejęzyczyłem, myślałem, że 120, jeszcze 1000 pucharków. Szczerze myślę, że z tydzień i Kikuba wbije właśnie 120 koła. Zrobiłem sobie screenshota do miniaturki, będzie bardzo ładnie. I nie wiem, czy Kikuba będzie grać. Okej, i dogrywam to kolejnego dnia, ponieważ tamten odcinek trwał bardzo krótko, więc jeszcze dodatkowo będziemy oglądać ZT Kubę, który nie dość, że ma prawie 120 tysięcy pucharków, to jeszcze gra z nowym, czyli z jednym z najlepszych graczy na świecie. Będziemy oglądać ich gameplay na ponad 1400 pucharkach. Okej, widzę, że już zaczęli mecz, tam generalnie był bug i nie pokazywało ich po prawej stronie, że grają, więc niestety trzeba oglądać ich przez friendlistę, ale patrzcie na to, grają już na dobry komp i generalnie, jak ktoś nie wie, oni wbijają 1500, a może nawet 2000, zobaczymy, jak im pójdzie. Myślę, że jeszcze dzisiaj są w stanie właśnie wbić te 1500, a Kikuba bardzo ładnie leci po 120 tysięcy. I teraz generalnie mają bardzo ciężki komp, ponieważ grają Krabem, Ruffsem i Barleyem enemy, a oni grają właśnie Gale'em, Surge'em i Dynamike'em. Takim kompem chcą wbijać 2000 pucharków. Jeżeli mam być szczery, może być to bardzo ciężkie, ponieważ nie na każdej mapie będą w stanie grać tym kompem. Na tą mapę jest to nawet git, póki właśnie nie ma tych krabów, bo te kraby jednak, mimo że da się je skontrować, to mega dużo potrafią zrobić, szczególnie na tym trzecim ulepszeniu. No ale nawet tu bardzo ładnie sobie radzi Gale'em właśnie na prawej stronie, na jakiegoś It Kaspera grają, także ciekawie. No ale patrzcie to, krab już się nawidował na fulla. Kikuba niestety padł od Barleya, był blisko właśnie go zabicia, ale niestety się nie udało. No i teraz mają problem, ponieważ jeżeli ma być 4, to lepiej to wygląda dla przeciwników, o wiele lepiej, ponieważ zaraz mogą się właśnie bić do tej prawej strony i tak, Perter nie wiedział, że tu jest Rafs, niestety go zabił i patrzcie to, będzie mega ciężko to wygrać, bo jak ten Barley zdobędzie jeszcze soczek, to na prawą stronę, na lewą stronę, tam gdzie jest Kikuba, nie będzie dało się totalnie przejść. Okej, dobra, póki co jeszcze enemy nie przyjęło praktycznie nic, jest nowy tutaj na defie, więc nowy zaraz powinien zabić. Okej, teraz użył ulta, było to dość dobre, chociaż ten raz miał loa i teraz muszę się bić strefę, ale patrzcie to, ten krab nie dość, że strzela w Pertera, to jeszcze czasami w nowego trafi przez właśnie to, jak ta postać strzela. Okej, dobra, Perter ładnie się wbił, ale niestety Barleya mu się nie udało zabić. Okej, no i dobra, Kikuba prawdopodobnie właśnie wykierował cały mecz. Jak widzicie, top 1 Polski, 120 koła, naprawdę oddaje i naprawdę jest w formie.
Mega ładny stun wleciał na krabie, który jest mega szybki, szczególnie właśnie z tym trzecim ulepszeniem. I na razie wygląda to mega w porządku, ponieważ to prawda teraz Kuba padł, ale jeszcze Perter żyje, jest 9% przewagi. Nowy ma hypera, więc zaraz nowy raczej wleci z tą hyperką, tylko nowy musi trzymać, bo nawet jak użyje na Rafsa, to jeszcze ten krab mimo wszystko mu raczej tutaj wleci. Okej, ale nowy trzyma, tak, teraz pójdzie ult bez hypera, było to raczej dość dobre zagranie, bo tego hypera musi trzymać, bo i tak drugiego hypera w meczu nie naduje, jest to praktycznie niemożliwe. I muszą wybombić tego kraba, bo inaczej wygląda to naprawdę mega kiepsko. Mają trochę przewagi, 11%, ale to jeszcze nie daje mi. No dobra, teraz raczej wygrają, bo wystarczy, że przytrzymają jeszcze parę sekund i nawet nie będzie czasu, żeby się wbić. Okej, Kuba chyba idzie jeszcze przejąć, nie, Kuba nie idzie, ale okej, Kuba mega ładne tapy i nowy właśnie trafił, więc można powiedzieć, że Kuba wykierował tą grę, zabijając tego kraba i tym, że trafił gadżet, bo jakby wtedy nie trafił gadżetu, to by nie przejęli, no i ten krab raczej by tam sobie z nimi poradził, więc bardzo ładnie. Jeszcze w tym meczu będziemy oglądać najprawdopodobniej właśnie jedną gierkę. I Kikuba coraz bliżej 120 koła. W tym odcinku nagrywałem 119, a nagrywam ten odcinek 2 dni właśnie po tym, jak wbił 119 koła, więc naprawdę Kikuba mega ładnie leci i wydaje mi się, że będzie nawet poszło 130 tysięcy. Okej, ostatni mecz w tym odcinku. Jak widzicie, teraz gram na dość dobry komp, ponieważ jest podwójna Meg, dopiero teraz założyłem i jest krab, więc jak ten krab się nafiduje na trójkę, to może być w ogóle mega problem. I w ogóle widziałem, że naprawdę prawie w każdym meczu grają właśnie na kraba, jest to mega broken postać. Patrzcie właśnie, co ten krab zrobił z nowym, ale tutaj Kuba i Perte sobie raczej poradzą z Meg. Tak, udało im się na szczęście ją zabić, więc tu myślę, że bez większych problemów wygrają, bo to są randomy, bo dało podwójną Meg. No ale jednak Meg jest mega broken, bo ma dużo HP i ma naprawdę mocny damage. Okej, no tutaj dobrze trzyma, ale teraz ta Meg się w nich wbija. No właśnie, mega ciężko może im ich zabić. I ten krab zaraz nafiduje trójkę. Nie wygląda to jakoś mega dobrze dla nich, ale okej, nowy tutaj zabił. No, nowy tym gelem naprawdę dobrze ogarnia, jeszcze blisko ma hyperkę, jak Kuba teraz wybombi bardzo ładnie. I teraz muszę tylko przejąć tą strefę, ale krab już ma trzeci level i krab teraz wybombił, ale trochę zepsuł ulta. Okej, to Meg się fiduje. I znowu patrzcie, 8,5 tysiąca HP, jedna Meg, tutaj Perter skoczy, ale raczej go nie zabije, bo tak, no to ma jeszcze tą formę. Okej, Kikuba tutaj teraz zabił robota. W ogóle zauważyłem, że Kikuba dobrze gra na tym Dynamike'u. Czasami właśnie zdarzyło mu się parę razy zepsuć, ale ogólnie dobrze gra. Nie wiem, czemu nowy nie dał ulta w tą Meg. Jakby dał ulta, to ona by padła, jeszcze nie miałaby tej formy. Ale okej, 20% do przyjęcia, no 300 HP, więc Kikuba bardzo ładnie wybombił. 300 HP ma krab, oj, oj, nowy coś już chyba zaspany jest, bo jak to nagrywam, jest dość późna godzina. I nowy misnął kolejnego ulta, ale okej, teraz Kikuba trafił, no Kikuba w jakiś prime na Dynamike'u. No prawie 120 koła i naprawdę tym Dynamike'iem ogarnia. Perter tu raczej wyczyści, więc tu myślę, że bez większych problemów wygrają.
Chociaż ten krab mega mocno bije, tylko czekać, aż Supercell w końcu coś z tym zrobi i no będą w końcu nerfy dla wielu postaci, bo jednak Berry, Krab, jeszcze parę innych postaci są mega broken, nie? A Supercell chyba na wakacjach i dlatego teraz nie nerfi. Okej, nowy ma tutaj hyperkę, pierwszą w tym meczu, ale wciąż nie udało się przejąć. Dobra, teraz Kikuba raczej przejmie, bo no Meg nie ma tyle damage'a. I Kikuba wygrał, więc jeszcze raz gratulacje z okazji 119 tysięcy. A, jeszcze nie wygrali, 1%, no ale oha. Patrzcie tego kraba, przejął na hita, dobra, Pertet tu skończył, więc niedługo prawdopodobnie będzie odcinek właśnie jak Kikuba wbije 120 koła, 10, 3 statystyki, bardzo ładnie. I ja się z wami żegnam. Zostawcie tutaj łapkę w górę, bo Kikuba w tabeli pucharków jest naprawdę wysoko. I wbijają chyba 2000, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemka.